Jeden obłoczek nie bawił się z innymi.
Podpłynęła do małego obłoczka.
Dlaczego się z nimi nie bawisz? Bo jestem inny.
Opowiem ci historię.
Jak się czujesz? Czy wykluły już się z jajek pisklęta?
Lada dzień się wyklują.
Mamo, nudzi nam się.
Pobaw się z nami, mamo!
Nie mogę, bo jeszcze jedno jajko się nie wykluło. Ono jest inne.
Ono będzie wyjątkowe. Nie wolno się z niego wyśmiewać.
Ale ono brzydkie!
Szkarada! Tak dawno nie widziałem takiego brzydkiego pisklęta.
Brzydal, brzydal, brzydal.
Idź sobie, nie chcemy ciebie tutaj.
Nie pasujesz do nas.
Ale oni są okropni. Jak można tak postępować z bratem? Przecież jemu jest przykro.
Jakbym chciał być takie jak one.
Poszło kaczątko w świat.
Czy mogę się do was przyłączyć?
Miau. Umiesz gdakać i znosić jajka?
Nie umiem, ale umiem pływać.
Nic nie umiesz. Nie pasujesz do nas. Uciekaj stąd!
Kaczątko znowu zostało same.
Zobacz, czy tam pływają łabędzie? A tam trzeci łabędź w zaroślach.
Poznajesz tego łabędzia?
Czy to nasze brzydkie kaczątko?
Tak, z brzydkiego kaczątka stało się łabędziem.
Nie oceniaj nikogo po wyglądzie. Inny nie znaczy gorszy.
W każdym z nas może kryć się piękno, które dopiero z biegiem czasu może zostać uwolnione i poznane.
Poszukaj tego piękna w sobie, poszukaj tego piękna u innych.